Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zet, a to już 9. odcinek od pierwszego do setnego levela. A więc w tym odcinku chcę sobie wyekspić 35 level. Widzę, że już 10 rzeczy z aukcji poschodziło, więc to może być dobry znak, żeby zebrać trochę kasiorki. Jak widzicie, przepraszam, nie wiem dlaczego się jakoś tak dziwnie zająkałem, ale jak widzicie, mam już całą torbę w łupach, więc trzeba to iść i opylić w najbliższym sklepie. Trochę dzisiaj expiłem, powiem szczerze, no dosyć dużo expiłem, ale nie na nich, tylko na górę poszedłem, bo tutaj wszystko było wybite, powiem wam szczerze, i to nie było dosyć fajne. Tego zbója sobie jeszcze zbijemy. Dobra. Nie wiem, po co ja to w ogóle trzymam. A, wyrzucę to. Zniszczę, przepraszam, bo teraz wyrzucanie jest niestety płatne. Idziemy na tylko O, tutaj jeszcze są w GRP. GRP 3 chyba, o ile się nie mylę. I sobie zaraz na nich pójdziemy, tylko jeszcze tutaj zwykłych pozabijamy bez GRP. Dobra. Główka zbira, no to mi się bardzo przyda. O, trzeba ich tutaj jeszcze utłuc. Nice. Chyba dosyć szybko nabijemy ten level i się wrócimy do miasta Wtornek. Wtornek? Czekajcie chwilę, gdzie ja jestem? Tutaj jestem. To do Tornek będzie bliżej niż do Eder. Dzisiaj wieczorkiem planuję zrobić chyba z dwa questy. Ten u tej kobitki, zaraz wam pokażę jakiej. U tej miły. I jakieś tam męskie zajęcie, które tam drewno muszę posiekać, takie różne i tam później dostanę fajne rzeczy. O, co to kopii mi się wyskakuje. Tędy przejdę. 1,8% do levela, to nie powinno zająć mi długo. Chyba tylko do levela dobiję, nie będę więcej niż po levelu już nabijał. Tylko to ubiję. Może tutaj właśnie nikogo nie będzie, albo w tym magazynie. No, schowek na łupy. No dobra, czyli w takim razie lecimy z gromem na tego miecia. Dobra, jest i ładnie 35 level. Intelekt ulepszamy, pobijemy sobie jeszcze te wszystkie grupeczki i lecimy do Tornek sprzedać ten cały gruz. Znaczy gruz sprzedamy w Ithan, ale do Tornek trzeba iść, żeby się przeteleportować. Tak mi się wydaje, że będzie szybciej niż do Eder. O, pięknie, pięknie, 20 głów zbira.
1/4 właściwie do zakupu jakiegoś itemku, chociaż ja nie będę tych itemków sprzedawał, tylko bardziej przepraszam, głów nie będę sprzedawał. Kurczę, co ja dzisiaj mówię? Nie będę głów głowami kupował, przepraszam was, że się tak pomyliłem. Chodziło, że je sprzedam po prostu na aukcji, bo one są dosyć dużo warte, jak już się ich ma 100, chociaż nie wiem, czy dobiję na tym koncie 100, bym musiał tak tutaj gdzieś expić do 42, a mi się nie chce po prostu expić tutaj do 42, później sobie pójdę na jakieś harpie na 40. I możecie też mi pisać przykładowe EQ na mój level, bo ja tak nie za bardzo jestem obeznany do EQ. Dobra, w takim razie idziemy do Tornek, chodź tu. Nie będziemy już zbijać tych pojedynczych, nie chce mi się po prostu. Tylko tych tutaj trzeba zbić. Jeden, drugi i pięknie schodzą. Teraz tych się jeszcze ubije. Ło, dwie główki, przepraszam, poleciały, ale się ucieszyłem. Jeszcze chmiel mam do odebrania, ale to chyba wieczorem zasadziłem wczoraj, już nie pamiętam, o której zasadziłem ten chmiel. Czy ja mam tu jakiś chmiel do sprzedania? Mam jeden chmielik do sprzedania. To trzeba będzie się wybrać na sprzedaż. Dobra, lecimy tutaj. O, jesteśmy. Jestem ciekawy, co w tej poczcie po prostu przyszło. Jestem bardzo tego ciekawy. Co to może być? Może być ta sól, którą sprzedawałem. Ale może być również na przykład, co ja tam jeszcze... Ten mieczyk Astratusa. Patrzcie, jak już blisko jesteśmy, Orla Grań i zaraz jesteśmy w Tornek po prostu. Jeszcze teraz Stare Ruiny, o ile się nie mylę, i jesteśmy w Tornek. Stare Ruiny to jedna z mniejszych map w Margonem, powiem wam szczerze. Ithan. Ithan to też nie jest zbyt... To jest mapa średnia po prostu. Ale za to Tornek jest bardzo małą mapą. Co jeszcze tak mi się... Muszę sobie przypomnieć, co jeszcze jest taką dosyć małą mapą. Na pewno Stare Ruiny to jest jedna z najmniejszych map Margonem. Zaraz wam pokażę dlaczego, ile ona ma kratek tutaj. Ona ma tylko 4, 8, 7, 8 kratek, prawda? To nie jest dużo, poza tym ona jest bardzo taka szeroka, nie jest po prostu długa, tak jak inne mapki, żeby dokądś przejść, tylko to po prostu jest taka szeroka, co sprawia wrażenie, że jest trochę taka mniejsza. Oczywiście fiołek, sól, cieszę się, sól, sól, fiołek. Wow. No i pięknie, patrzcie, jak się dorobiliśmy na tej aukcji.
I cóż, idziemy, może Miecio będzie. No i nie ma Miecia. Przykro, Mieciu, że płatasz mi takie figle na odcinku, że cię nie ma. Bo bym cię chętnie zabił. Tylko nie wiem, czy bym cię ubił, Mieciu, wiesz? Okej, w takim razie idziemy sobie do Ithan. Zrobimy nową unkę, tylko nie wiem, co możemy zrobić. Zobaczę zaraz u Jarena chyba. On jest specem od magii, chociaż nie jestem pewien, czy to nie jest ktoś inny. Bałwanek. Ojejku, co za duża lista. A więc sprzedajemy ten cały gruz. Zaraz wam powiem, ile za to wszystko dostanę pieniążków. A ile za to dostanę? 12 tysięcy złota. To jest duża sumka, jak za takie bezużyteczne bandaże, z którymi się nic nie da zrobić. To jest duża sumka, powiem wam szczerze. No. Jeszcze te strzały. To mi się może całkiem przydać, chociaż nie, to mi się przyda. Chmielu nie sprzedaję urana, bo i tak tam da tylko 15 tysięcy, więc się w ogóle nie płaca. Kulkę, patrzcie, już mam. Tą główkę. Nie, chyba ją zostawię. Nie będę ją jak na razie sprzedawał. Przeniosę to do drugiej torby tutaj. I chyba to też posprzedaję, bo po co mi już to jest na dzień dzisiejszy, jak i tak tego na pewno nie założę. To jest wiadome. A tu coś leży? Zaraz zobaczymy. Nie, ktoś po prostu ma takiego skina. Literka E. Dobra, idziemy do tego Jarenowca zobaczyć, co on ma do zaoferowania z magią. Zaraz tam do niego się przejdziemy, do baraków piętro pierwsze. I jesteśmy u Jarena oczywiście, ale jeszcze zajrzymy do adepta, co ma na handel. Wyroby tutaj magiczne. 35, kurczę, przydałoby mi się to, ale mam laskę, kurczę, kurczę, kurczę. Niedobrze, niedobrze, chociaż no, nie kupię tego po prostu i trudno. Drogi żywiołów, co my tu mamy? Błyskawice. To dopiero na 50 będzie. Grom dopiero na 40. Chyba się przeniosę na zimno albo na ogień, bo jakoś tak błyskawice to nie jest po prostu magia dla mnie, że tak to powiem. Może grom i tą tarczę, która odbija ciosy i spowalnia atakujących, to jest bardzo dobra ta, ale po prostu to nie jest magia dla mnie. Też widziałem, że pod błysk, pod błyskawiczny atak i pod zimno naprawdę można dobre kombo zrobić magiem i dużo zabiera, powiem wam szczerze, ale wtedy mag nie ma leczenia i tych innych fajnych rzeczy.
Dobra, to pójdziemy do Karkahan, zrobimy umki i kończymy ten odcinek. O, aukcjoner. Coś, o sól za 20 tysięcy złota. A jeszcze tutaj się zaraz przejdziemy, może będzie Heros. Sól jeszcze wystawimy, sól się tutaj przydaje. Za 20k pójdziesz sól. I co jeszcze możemy sprzedać? Możemy sprzedać chmiel za 40k, bo akurat go tak bardzo nie potrzebuję. Jak będę potrzebował, to sobie po prostu pójdę do wioski i go kupię. A tak to po prostu nie chcę mi się go sadzić. Nie ma miecia. Lipa trochę, że nie było mietka. A więc teraz idziemy tutaj do ratuszu Karkahan. Moc Demilisza jeszcze mam. 188 minut. Dobra, jest bardzo, bardzo dobra jest moc Demilisza. Tu sobie ją przestawię może. O, ładnie. Tutaj pójdziemy do Sir Williama i zrobimy jakieś magii z drogi światłości. Koncentracja many by się nam przydało. To tak nie za bardzo trochę, chociaż leczenie. Nie, no koncentrację sobie weźmiemy many. Jeszcze sobie później na odcinku, po odcinku, przepraszam, zobaczę nowe różki na maga, bo myślę, że zdecyduję się na coś nieco lepszego, jak dla mnie oczywiście, i z czym będzie mi się lepiej grało. No cóż, ja wam dziękuję za ten odcinek, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Za niedługo konkurs z okazji 150 subskrypcji, albo już na 200 zrobię, jeszcze nie wiem dokładnie. I dziękuję wam, że mnie subskrybujecie. No i cóż, cześć!